Witam wszystkich serdecznie na kanale Taba na Rowerze, największym w Polsce kanale o rowerach elektrycznych. Dzisiaj coś innego niż rower, ale myślę, że projekt Marcina i tak przypadnie Wam do gustu. Na pewno Was zainteresuje. A co w odcinku? Przedstawienie elektrycznej Hondy C R. Jakie problemy musiał rozwiązać Marcin? Montaż zjazdy. Test przyspieszenia. Moja przejażdżka i opinia. Na koniec podsumowanie oraz koszty, jakie pochłonęła elektryfikacja Hondy C R. Jak widzicie, będzie się działo. Dlatego rozsiądźcie się wygodnie i zostańcie do końca. Dojechaliśmy na miejsce. Jesteśmy z całym kompletem. Poznajcie Marcina.
Witam.
Cześć Marcin.
Marcin.
Marcin przywiózł nam coś takiego. Moi drodzy, za chwilę to wyciągamy i pokażemy wam, co to w ogóle jest, jak to pędzi. No i będziemy mieć tutaj dla porównania.
Znowu ja.
No Marek, cześć Marek, co ty tu robisz?
Do zżygania.
Cześć!
Przypadkowo się spotkaliśmy.
Ten pojazd y, większość z was już dobrze zna. To jest pojazd Marka z kanału bajkel kropka p l. E, to jest Derbi Senda e, z silniczkiem centralnym, e, który jest tutaj. Przeniesienie napędu jest poprzez pasek na wałek, który jest przedłużeniem osi wahacza, e, na przedłużeniu osi wahacza. Z drugiej strony mamy zębatkę i napęd z silnika elektrycznego jest przeniesiony przez łańcuch. I to jest właśnie taka konstrukcja, którą już pokazywałem na kanale. Na pewno znajdziecie ten film gdzieś tam w poprzednich publikacjach. Ale dzisiaj mamy też coś nowego. Mamy Hondę C R, z której został wyjęty silnik spalinowy i tutaj już mamy pojazd, który jest takim rasowym crossem z ramą w pełni aluminiową. Ten pojazd, z tego co rozmawialiśmy, był bardzo lekki nawet przed elektryfikacją. Ile on ważył z silnikiem?
No tak katalogowo około osiemdziesiąt kilogramów zatankowane.
No to osiemdziesiąt kilogramów to jest naprawdę bardzo mało, szczególnie że teraz ta Senda waży chyba z osiemdziesiąt pięć, nie? No to
No ale stal robi swoje.
tak, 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 stal, bo to jest stalowa rama. Tu jest wszystko z alu. No i co? No i aktualnie, no wszyscy chyba widzicie, co tu jest. To jest silnik w tylnej piaście, to jest Q S dwa siedem trzy. Jeden z chyba największych silników, jakie aktualnie można dostać na rynku, jeśli chodzi o takie silniki do zaplecenia, prawda?
Tak, tak. Największe. Są mocniejsze, ale to już e, właśnie takie midracingowe jak ten.
Największy, nie? Aha, aha.
Mo, mo, można z nich więcej wyciągnąć.
To jest silnik, który ma, że tak powiem, rzadsze, czyli szybsze uzwojenie.
Tak, na prędkość.
Z Volta robi jakieś jeden przecinek dwadzieścia pięć kilometra na godzinę, tak?
No, przy osiemdziesięciu czterech woltach sto dwadzieścia, sto dwadzieścia sobie śmignie.
What? sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, niemożliwe.
No ale właśnie y, ten pojazd jest tutaj głównie z takiego względu, że jest to zupełnie inna konstrukcja niż y, konstrukcja Marka, dlatego że właśnie mamy tutaj silnik w tylnej piaście. E, bateria jest w miejscu, gdzie był kiedyś silnik spalinowy. Z tego co rozmawialiśmy, to jest spory pakiet, co? To jest dwadzieścia.
Tak, pie, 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 pięćset sztuk, dwadzieścia S, dwadzieścia pięć P.
Jak to wygląda? dwadzieścia S dwadzieścia pięć P. Ta skrzyneczka, jak przed chwilą też rozmawialiśmy, jest wodoszczelna. Test był taki, jaki to był test, że zalewałeś do środka wodę.
No, na, na, nalewałem do środka wody po prostu. <laughs> I nie...
Ale przed włożeniem baterii.
Tak, tak, przy włożeniu, <laughs> oczywiście.
<laughs> Okej, okej. Jakie ogniwa?
E, V T C pięć A.
V T C pięć A, super.
dwa tysiące sześćset miliamperogodzin na sztuce.
Okej, i sumarycznie ile wysz-, jaka tu pojemność wyszła?
E, sześćdziesiąt pięć amperogodzin przy osiemdziesięciu czterech woltach.
Okej, okej.
Nominalnie tam bodajże będzie siedemdziesiąt dwa chyba, tak? dwadzieścia S.
Tak, tak, tak.
Nałado-, naładowany ma osiemdziesiąt cztery.
Dokładnie, dokładnie. Czyli nominalnie siedemdziesiąt dwa. I teraz tak, mamy tutaj sapka, no bo jak inaczej, no sobwoton musi być. E, mamy sapka, to jest sabek y, przez ciebie modzony, prawda?
Ten nie.
Ten nie, ten poprzedni był.
Ten poprzedni był modzony.
No właśnie, no bo powiedz nam, bo my tu już oglądamy pojazd, który jest po kilku testach, po kilku, że się tak wyrażę, usterkach, problemach. Ty je wyeliminowałeś. Jakie, jakie największe problemy spotkałeś w momencie, kiedy konstruowałeś ten pojazd?
No zaraz po złożeniu tego motocykla e, nie wymieniłem przewodów przede wszystkim e, seryjnych od silnika, które szły oryginalnie.
Aha.
I pojechałem na zlot do Płocka motocyklowy na otwarcie sezonu w tym roku. Pojeździłem trochę po plaży i te przewodziki mi się niestety stopiły, izolacja, doszło do zwarcia.
No aha.
Spaliłem mosfety, tam bodajże poszło mi sześć sztuk.
Aha.
Wymieniłem wszystko na mocniejsze i zrobiłem ruski mod, więc około, nie liczyłem tego, ale plus minus było około trzysta amper na, wychodziło ze sterownika na silnik.
Ma- masakra.
I od razu po tej operacji zrobiłem tylko jakieś dwa metry i te zabezpieczenia osi e, zostały zerwane po prostu.
Aha.
Ukręciłem wszystkie przewody w silniku i po raz drugi spaliłem sterownik.
Aha. O ja.
<laughs> I ten sterowniczek już jest drugi, nowy, nowy, bo on nie był nie, nieużywany, kupiłem go, po prostu ktoś miał niewypalony jakiś projekt.
Aha.
Kupiłem go nowego i ten sterowniczek jest seryjny, nic tam nie było modzone, także dwieście amper na tą chwilę wychodzi na silniczek.
Okej. Okej. Czyli ze sterownika mamy dwieście amperów w maksie, natomiast bateria dwadzieścia razy dwadzieścia pięć, ona spokojnie sobie poradzi z takim prądem. Myślę, że nie robi się jej krzywdy.
Ona nawet by sobie, ona nawet by sobie dała radę z trzystu pięćdziesięciu amperami, bo to teraz maksymalnie na ogniwo przypada około siedem osiem amper obciążenia, gdzie te ogniwo z zabezpieczeniem termicznym wytrzymuje trzydzieści pięć amper na, na, na sztuce, nie?
To jest zdrowo. Tak, tak. No oczywiście to tam są w warunkach laboratoryjnych, ale mimo wszystko siedem osiem amperów na ogniwo zupełnie bezpieczne.
Tak, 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 tak. To jest bezpieczny prąd.
Też, też się pod tym podpisuję.
Wiesz co, jeszcze jest jedna rzecz bardzo ciekawa a propos tej konstrukcji. Oczywiście poza faktem, że to jest um, jeden z niewielu motocykli elektrycznych, tak, bo to, to, to już nie jest rower, moi drodzy.
No nie.
To już nie jest rower, słuchajcie.
<laughs>
Natomiast co ciekawe jest jeszcze poza, poza tym, że mamy tutaj motocykl z silnikiem w tylnym kole, baterią zamiast silnika spalinowego i sawotonem, to jest fakt, że no, ten silnik przygotowałeś pod to, że będzie chłodzony cieczą.
Tak, olejem. Zamiast przewodów elektrycznych zastosowane są rurki miedziane, które są jednocześnie kanałem olejowym, jak i po prostu przewodnikiem danej fazy.
Mhm.
Są dwie rurki na dwie fazy zastosowane, czyli zasilanie olejem i powrót. <clears throat> Oraz jeden przewodzik po prostu sobie wchodzi, już zwyczajny, nie rurką, tylko po prostu plecionka.
Ten pojazd też był testowany na tej samej hamowni, co my nagrywaliśmy film.
Tak. Tak, to właśnie wtedy, co spaliłem ten, te przewody i spalił mi się sterownik na zlocie, od, na, na otwarciu sezonu w Płocku w tym roku.
Aha.
I wtedy wyszło na hamowni siedemnaście kilowattów, e, takiej ha-, tego po-, mocna kola dokładnie, i wyszło mi dwadzieścia newtów, z tym, że e, nie mogłem wyłączyć opcji hamowania regeneracyjnego, a z tego, co gadałem z tym facetem od tej hamowni, to po prostu ten wynik był oszukany, no nie?
Aha. Mocy na kole.
No nie jest to możliwe, żeby to było dwadzieścia newtonometrów.
O, okej.
Tu, tu on przy seryjnych, e, parametrach, czyli zasilając go tam do czterech kilowatów, no bodajże ma, ma sto sześćdziesiąt newtonometrów.
Okej. Okay. Jak ruszałeś nawet z pod samochodu, no to jest tutaj po prostu ścieżka cała <laughs> od tego, że ten pojazd po prostu, no trzeba uważać, dlatego że non-stop traci trakcję ze względu na tak dużą moc.
Hey now, mama, listen what I say. To that old love man is, uh, is coming my way. He been on me since the day I was born, born, hunting me down till I go in the ground. I'm your son, mother, and I'm a good man. Hey! I'm always surrounded but feel out of place. It's like I'm segregated, I'm another race. I said I'm feeling so tired, it's 'cause I never win.
I never knew that being lonely was such a sin. And the tears sting my eyes as I stare at the sky. How could I have ever known he'd attack when I was alone? Now death knocked on my door. I said I could not reply. I'm not bearing to live, but I'm not ready to die. Said it's already over. The damage was done.
Marek, jak to oceniasz? Te próby przyspieszenia?
No tak w sumie jak się spodziewaliśmy, nie? Do trzydziestu szanse mam, pomimo słabej mocy. No ale później, no dajmy spokój, jak to sto dwadzieścia leci, a mój czterdzieści pięć, to już kompletnie nie ma o czym rozmawiać.
Aha. Tak, tak, też to właśnie widziałem. No.
No tak jak mówiłem, tak jak, żeby to był silnik osiemnaście kilowatów tego typu, tu w ramie to by było zdecydowanie lepiej też, nie?
Aha. No i wiadomo, na pewno ten środek ciężkości w innym miejscu i tak dalej, nie?
Z miejsca. Chodzi o to, że ten Q S, on nie ma takiego dobrego startu.
U mnie moc maksymalna w tej chwili była zarejestrowana siedem kilowatów.
Okej. Okej.
No i czterdzieści pięć na godzinę, także
Na, nawet, nawet można sobie porównać, jak wciśniesz przedni hamulec i dasz mu gazu, to on mieli, a mój, jak go nie poderwę, to zobacz sam.
no, zero, nie?
No nie?
Aha.
A twój od razu.
No tutaj ciągnie.
Proszę jeszcze raz tę prezentację zrobić, panie Marek.
No to zróbmy razem. Ja robię.
No ja muszę poderwać, żeby było, żeby był efekt.
Aha. Okej. A mi przyszło w końcu wsiąść na tego potwora. Cieszę się, to jest ten moment, w którym ja się cieszę, że zrobiłem prawko na motocykl. <laughs> Dlatego, że to nie jest rower. Moi drodzy, tu już nie ma pedałów, sprzęt jest ciężki, Q S dwieście siedemdziesiąt trzy z tyłu, także to już nie są przelewki, naprawdę, nie? To jest sprzęt, do którego trzeba mieć respekt. E, Marcin, czy ja potrzebuję jakąś instrukcję obsługi od ciebie?
Nie no, myślę, że twoje doświadczenie wystarczy.
Nie ma hamulca tylnego.
Skony.
Tak, tylko ja jakby jedyna rzecz, na którą trzeba uważać aktualnie, to jest brak hamulca tylnego.
Dokładnie.
Okej, czyli mamy przedni.
Był problem z dopasowaniem tarczy motocyklowej.
Rozumiem, no tak, rozmawialiśmy o tym. Ale właśnie to też jest y, śmieszna sytuacja. Mamy tutaj tak naprawdę otwory powiercone na tarczę rowerową.
Na silnik <laughs> nie wygląda na silnik rowerowy, nie? Jakby powinno tu być od samego początku możliwość zamontowania tarczy motocyklowej, nie?
Tak, no z tego co patrzyłem tam na stronie, to ten silniczek jest rekomendowany do, już do motocykli.
No nie dziwię się, nie dziwię się zupełnie, nie?
Także...
Też nie jestem jakimś super motocrossowcem, co można było widzieć na ostatnim filmie. On jest włączony?
Tak, tak, tak.
Jest włączony, dobra. To spróbujemy ruszyć tak bardzo delikatnie. Powoli. Jadę.
Jedź, jedź.
Jadę, Marek.
Jedź, jedź.
To przyspieszenie zdecydowanie jest takie bardziej em, jak w konie.
Gumowe.
Jest takie, tak, jest takie gumowe.
Gumowe. Od zera.
Ale to jest takie dosyć naturalne uczucie dla mnie, może dlatego, że tyle się najeździłem na konie, nie?
No, no.
No, fajnie. No ale jak się to przekroczy pewną prędkość, to ciągnie jak zły. Fajnie.
Ale mnie zaśmigałeś glebą.
Tak? Nawet nie wiedziałem, że on mieli.
Zarąbiście. Będzie nagrane.
Ale fajne to jest uczucie. Normalnie on tak bez dźwięku tak płynie. On tak po prostu leci do przodu.
No. To mój to miączy jednak, nie? Cały czas coś co świszczy. A tamten taka cisza.
No, jest super, naprawdę. I bardzo brakuje mi tylnego hamulca.
Tak, tak, nie da się zarzucić w ogóle. A przód się boi, że się uślizgnie.
Tak, tak.
Nie nagraliśmy nic, bo <laughs> nie umiemy włączyć nagrywania.
<laughs> Nie szkodzi, dobrze, my coś nagraliśmy. Ale czuję ciepło, że mu, mu dostał mocno po dupie ten silniczek. No, dostał, ej, jest cieplutki. No, lepiej dać mu chwilę odsapnąć.
Jeszcze się nie wyłączył, to jest, wiesz, jeszcze bezpieczny, no ale ja staram się go nie przegrzewać, dopóki jeszcze wyłączę.
No, no, no. Nie, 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 oczywiście, wiesz, bo szkoda magnesów, nie? Mógłbym, mógłbym czymś takim normalnie śmigać na co dzień, pod warunkiem właśnie, że no miałby jakieś tablice, tak? A wiadomo, no żyjemy w takim miejscu, że <laughs> dorobienie do tego tablic nie byłoby takie proste, bo zaraz by nas schaltowali, nie? Marek, powiedz, co sądzisz o takim sprzęcie? Jak, jak, jakie wrażenie na tobie zrobił?
To znaczy da się odczuć to, że jest faktycznie taki ciężki silnik w tylnym kole. Jak sobie tutaj jeździłem po tych dziurkach, to czuć to, że to koło skacze.
Aha.
I faktycznie brakuje mi tego, że on nie ma takiego momentu od zera. To, co właśnie w derby jest, bo jakby ja nie potrzebuję tej prędkości przy takich moich zabawach właśnie po takim terenie.
Mhm.
Ja sobie wolę pomalutku pojeździć i, i, i to wtedy mi sprawia frajdę. A ten jest jakby bardziej nastrojony na prędkość, tak? Czyli to on dopiero od pięćdziesięciu, tam gdzie mój się już kończy, to on dopiero zaczyna żyć.
No.
I właśnie jakby to, to brakuje tego dołu tutaj.
No, naj, największa wada tego motocykla to jest właśnie rozwiązanie pod względem e, serducha, nie?
I
Okej.
Silnik.
no, natomiast super, że ta bateria jest tak pojemna, że tym można sobie po prostu jechać wszędzie, bo z kolei u mnie tego bardzo brakuje, że godzina, no tutaj to nawet po pół godziny to rozładowałem, <laughs> tak szaleliśmy, to faktycznie za mało to jest, za mała bateryjka, tym sobie można śmigać i śmigać.
Tak, tak. Tak. No, to prawda. No.
Zużyliśmy tylko przez cały ten odcinek dziesięć parę godzin, jeszcze zostało czterdzieści osiem.
No, a u mnie...
<laughs> No, to jest niesamowite, naprawdę my tutaj jeździmy, ujeżdżamy, każdy próbował pojeździć troszeczkę na tym sprzęcie. Marka sprzęt już zobaczcie, już tam jest na, na, na samochodzie zamontowany.
A propos właśnie, mówisz dziesięć amperogodzin zużyliśmy, a u mnie zużyliśmy siedemnaście, nie? Mi się wydaje, że ten silnik mimo wszystko jest bardzo prądożerny i
Mm.
E, obroty też ma na pewno większe.
jak ja jadę czterdzieści na godzinę po asfalcie, to on pokazuje trzydzieści czterdzieści amperów, że pobiera. Ja nie wiem, skąd to się bierze, nie?
Aha, ciekawie.
To jest kosmos, kosmos.
No jednak tutaj ten hub drive bardzo dobrą kulturę pracy ma, nie?
No, no, no.
No i jakby ja jeszcze mogę powiedzieć od siebie, że e, jest zupełnie bezgłośny, no.
Tak, tak. I właśnie, no przecież, no wyjąłeś mi to z ust.
Jest. No.
Yy, to mnie też troszeczkę boli w moim, że on tak mimo wszystko miączy.
Wyje? No, no.
Kurczę, to jest tak bezszelestne. Ej, no naprawdę można zniknąć tutaj.
No zniknąć po prostu.
Zarąbiście.
Możesz jeździć tym po lesie i nikt nawet nie pomyśli o tym, że tutaj jesteś.
No w tym silniku...
Jeszcze, jeszcze jakby, ej, jakby go pomalować, wiesz, w takie jakieś kamo, tak
Tak.
Moro.
wojskowo, to zupełnie byś był niewidoczny, nie?
No, no.
No w tym silniku on tak tylko chodzi, bo to nie ma żadnego elementu ruchomego oprócz łożysk, nie?
Tak, tak.
Nie.
A powiedz mi jeszcze, Marcinie, bo nie zdążyłem zapytać wcześniej, i jakie mniej więcej pieniądze, pieniądze cię wyniósł ten pojazd?
Gdyby nie, nie wypały, czyli tego typu właśnie atrakcje, jakie sobie spalone Sabvoton, jakieś tam urwane przewody, mocowania, no to pierwsza inwestycja, że miałem wszystkie graty na miejscu, nie licząc tam skrzynki, bo to już później robiłem, później to robiłem, na razie on jeździł, później robiłem tą budowę, no to wydałem na wszystko dwanaście tysięcy, na akumulatory, na silnik i na sterownik i na balanser.
Spalony Sabvoton, tak. Tak, tak. Okej. No okej.
Ale bez motoru.
A, a właśnie, a okej.
Bez motoru. Motor, motocykl miałem, motocykl kupiłem jakieś półtora roku przedtem, za motor dałem siedem tysięcy, z czego robiłem remont przy nim za cztery razy, bo tam
Czyli sama elektryfikacja.
No, to rozmawialiśmy.
niestety, niestety dwusuw e, wiąże się z tym, że trzydzieści motogodzin i niestety góra do wymiany, także
Tak, bo to była, to był dwusuw sto dwadzieścia pięć, wysilony silnik spalinowy, no także on...
tak, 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 tak. Wysilony. Bardzo duże obroty, tam tłoki się kończyły po...
O.
Jakby pojeździł tak intensywnie cztery dni, to by się skończył. <laughs> No.
What? Chamskie.
Co chwilę.
To są pieniądze, które tak naprawdę nie jedna osoba wkłada w Falcona, nie? Bo właśnie takie dwadzieścia tysięcy złotych kosztuje Falcon. E, przez kogoś złożony, tak, bo jakbyśmy sami składali, to inaczej by to wyszło, ale w podobnych pieniądzach można właśnie złożyć coś takiego.
Bez pedałów.
Bez pedałów, co prawda, ale właśnie jest to bardziej przeznaczone w teren i uwierzcie mi, że jak się, jak polataliśmy tutaj po terenie, to ja nie miałem na chwilę żadnego takiego złudzenia, że mógłbym zrobić krzywdę temu pojazdowi. Jest super sztywny, w sensie takim bocznym, tak? Bo ja mówię o sztywności bocznej, że jak się na nim jedzie, to czuję się, że ten pojazd po prostu, no, nie da się go popsuć, wbijając się pod jakąś nieodpowiednią górkę. Nawet miałem jedną, no położyłem się z nim, co to prawda to ciężko nazwać glebą. Natomiast jakby nie ma mowy tutaj, żeby coś się zadziało ze sprzętem. Ten pojazd z racji swojej masy i z budowy jest tak przeznaczenia seryjnego, jest gotowy na takie ostre, ostre pałowanie w terenie i zniesie to bez żadnego problemu, nie?
Przeznaczenia seryjnego.
Jakie w takim razie ten plany co do tego projektu? Co, co, to jest gotowy projekt? Jeszcze planujesz coś tutaj zmieniać?
Nie no, coś tam jeszcze zrobimy. Ten hamulec z tyłu, muszę dokupić tarczę, zaadaptować e, jakiś reduktor czy coś takiego, żeby po prostu mi podeszła motocyklowa tarcza pod ten silnik.
Mhm.
Myślę, jakieś kierunki światła. No i obudujemy jeszcze trochę z tyłu ten sam woton, bo trochę tak klawo, jak będzie na niego cały czas chlapała woda.
Tak. Zgadza się.
A tak poza tym, no to co? Skończony projekt.
Okej.
Jeszcze o tej chłodnicy, nie?
A, no chłodniczka, tak. Chłodniczka mi przyszła, e, zamawiałem od chińskiego skutera taką hydrauliczną. Poza tym robiłem próbę ciśnieniową, zatykając jeden przewód, w drugi przewód dmuchałem trochę sprężarką, tam małe ciśnienie. I to ciśnienie nie schodziło, więc wszystko jest w osi szczelne. Także zostało tylko założyć chłodnicę, zalać olejem. I śmigana.
I, I gotowe, nie? I tylko się bawić. To jest ten moment, który jest chyba najprzyjemniejszy w moim odczuciu w każdym projekcie. No ten projekt jest zbudowany przez ciebie własnoręcznie. Jak długo go budowałeś?
Tak, tak. Szczerze powiedziawszy, to miałem pieniądze wszystkie na raz dzięki mojemu tacie, którego pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
<laughs> I, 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 i wszystko tak naprawdę dostałem, wszystkie komponenty, bo tak, firm, z grzaniem akumulatorów zajęła się firma Elektro z Gniezna.
Do, do, dobra inwestycja. No to i było w co inwestować, naprawdę. Okej.
Silniczek tam zamawiałem, sterownik tak samo, resztę podzespołów też zamawiałem.
Dobra, właśnie. No to powiedz, ile właśnie czasu ci to zajęło.
Od, o, od stycznia tak do kwietnia gdzieś budowałem ten motocykl.
Okej.
Także pierwszy, pierwszy raz się przejechałem nim, ale później doszła jeszcze właśnie ta modernizacja skrzynki, bo ona na początku była wkładana z całym akumulatorem z włókna szklanego, ale to się nie sprawdziło.
Mhm.
<laughs> Ciężko było to zamykać, wyjmować i w ogóle, i stwierdziłem, że zrobię po prostu, zamknę ramę i w ramie ładnie zapakuję akumulator takim preszpanem i wszystko jest ładnie tutaj oplecione szpanerem i tu jest jeszcze klamra od szpanera.
Okej.
Ten akumulator ładnie jest dociskany wszędzie do gąbek, tu z przodu się opiera ładnie na gąbkach.
Okej.
I jest dociskany do ramy, także on nie ma nawet milimetra drgania.
Super.
Jest zabezpieczony przed zgniataniem, przed u-, jakimiś udarami, uderzeniami.
Super. E, kończymy na dzisiaj. Cały dzień się <laughs> najeździli.
Zeszło.
No, trochę zeszło, nie? Ale ważne, że znaleźliśmy miejscówę, nie?
Ale fajnie.
Bo ta pierwsza miejscówa się nam nie udała, ale już tutaj mieliśmy trochę więcej swobody, więcej zabawy. Nikomu nie przeszkadzaliśmy, nie wydawaliśmy żadnych dźwięków, żadnych spalin nie było, nie? No, także bardzo grzecznie się bawiliśmy dzisiaj. Ehm, moi drodzy, mam nadzieję, że ten, że wybaczycie mi, że ten pojazd nie ma pedałów. W najbliższym czasie będzie więcej materiałów z rowerami. Natomiast no tutaj ta maszynka po prostu no nietypowa, no sami zobaczcie, no czegoś takiego jeszcze nie było. Dobra, trzymajcie się w takim razie, do zobaczenia, na razie.
Na razie.
Pozdrawiam.
Ach, to było świetne spotkanie, które długo jeszcze będę wspominać. Mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze jak my podczas nagrań. Jeśli tak, to zostawcie lajka, komentarz i subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. A warto, bo już za tydzień odcinek ze zlotu w Warszawie. Nie ukrywam, że mam też dla Was sporo materiałów z rowerami elektrycznymi, ale nie będę spoilować. Moi drodzy, będziemy kończyć. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się zdrowo, jeździjcie bezpiecznie, no i do zobaczenia w następnym odcinku.